Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa bardzo serdecznie na drugim dzisiaj szkoleniu. Teraz zajmiemy się problematyką sprzątania w obszarach spożywczych. Powiemy troszkę na temat HACCP-u. No i Roman przekaże różne tipy dotyczące utrzymania czystości w obszarach, gdzie mamy do czynienia też z żywnością. Jak zawsze ostatnie 10 minut szkolenia przeznaczamy dla Państwa, czyli czekamy na pytania na czacie, na które Roman postara się odpowiedzieć w zależności od tego, ile nam czasu zostanie. Ja przekazuję głos do Romana i zapraszam do oglądania szkolenia.
Dzień dobry, witam Państwa. Proszę Państwa, co to ten HACCP jest? Z czego on się składa? Mianowicie, tłumacząc na język polski, HACCP to jest analiza zagrożeń i krytyczne punkty kontroli. Czyli w wypadku HACCP-u, który zawsze, proszę Państwa, powinien być poprzedzony dobrą praktyką higieniczną pracowników, którzy pracują w sektorze spożywczym i dobrą praktyką produkcyjną, ma za zadanie analizować zagrożenia, które znajdują się na obszarach kuchennych. Nie tylko kuchennych, ale w ogóle przy produkcji i dystrybucji wyrobów spożywczych. Jeżeli mówimy o tych zagrożeniach, najczęściej mówimy o trzech zagrożeniach. Pierwsze to zagrożenia fizyczne, a więc różnego rodzaju elementy, które mogą się dostać do pokarmu. Tak między innymi zwraca uwagę Sanepid, żeby raczej w obszarach użyteczności publicznej, na obszarach kuchennych nie używać zmywaków metalowych, ale jeżeli już są, to powinny być dopuszczone do systemu HACCP-owskiego. Następne zagrożenia to zagrożenia chemiczne. Dlaczego? Dlatego, że tam sprzątamy używając różnych produktów chemicznych, które mogą mieć działanie negatywne i mogą dostawać się po prostu do żywności. No i trzecie, najważniejsze zagrożenia to zagrożenia mikrobiologiczne. To są wszelkiego rodzaju grzyby, wszelkiego rodzaju bakterie, które mogą dostać się do pokarmu, który jest przygotowywany i ten pokarm po prostu zanieczyścić, powodując różnego rodzaju problemy zdrowotne u klientów. Na podstawie tych zagrożeń, które występują, proszę Państwa, tworzy się w HACCP-ie tak zwane krytyczne punkty kontroli. To jest kontrola, czyli podlegająca kontroli i ta kontrola ma za zadanie zapobiegać. Przykładowo, najczęściej, jeżeli mówimy o HACCP-ie, to mówimy o tak zwanej pierwszym punkcie krytycznym CCP1, to jest dostawa żywności. Jeżeli ta żywność przychodzi, musimy po prostu sprawdzić, czy ta żywność ma odpowiednią datę przydatności, jest odpowiednio dostarczona przez naszego klienta zewnętrznego. Jeżeli ktoś z Państwa sam dostarcza, musi pamiętać, że przewóz żywności musi się odbywać w specjalnie przygotowywanym samochodzie, który powinien być wyposażony w chłodnię.
Na podstawie tych zagrożeń tworzymy pewnego rodzaju procedury polegające na zapobieganiu. Przykładowo w tym punkcie CCP 1, jeżeli widzimy, że żywność jest nieodpowiednia, tą żywność po prostu nie wprowadzamy na obieg. Przykładowo drugi punkt CCP2, czyli krytyczny punkt przechowywanie żywności, czyli codzienne sprawdzanie, czy żywność jest przechowywana w odpowiednich warunkach. Sprawdzamy temperaturę w zamrażarkach, w lodówkach, w zależności od potrzeb. Proszę Państwa, HACCP obowiązuje w Polsce od 2006 roku, został wprowadzony dziennikiem ustaw i każdy obiekt produkcji i dystrybucji żywności obowiązkowo powinien posiadać system HACCP-u. Jak Państwu wspomniałem, ten system HACCP-u musi być przede wszystkim potwierdzony odpowiednim sprzętem do utrzymywania czystości. Dlaczego? Dlatego, że ten cały proces związany z HACCP-em, tak jak wspomniałem, jest poprzedzony tą dobrą praktyką higieniczną. Jeżeli mówimy o tej dobrej praktyce higienicznej, to przede wszystkim zwracamy tutaj uwagę na higienę pracowników. W każdym pomieszczeniu kuchennym powinna się znajdować umywalka, gdzie mamy mydło, najlepiej w podajniku, czy to automatycznym, czy podajniku mechanicznym, ale wystarczy umieścić tam tylko i wyłącznie mydło dezynfekujące. Nie potrzeba, proszę Państwa, umieszczać podajników z płynami dezynfekcyjnymi przy umywalce. Wystarczy, żeby był podajnik mydła dezynfekującego lub też niektórzy nazywają bakteriobójczego i podajnik ręczników do wycierania rąk. Jeżeli mówimy o dezynfekcji rąk, to zawsze zalecamy, żeby w momencie, kiedy pracownik wchodzi, na przykład był w toalecie, czy był na przerwie, czy poszedł na papierosa, bo też się takie rzeczy po prostu zdarzają, przed wejściem na obszar kuchenny powinien znajdować się podajnik płynu dezynfekcyjnego i tylko w tym momencie, kiedy pracownik opuścił pomieszczenie kuchni, potem wchodzi, żeby przeprowadził dezynfekcję rąk, bo różnego rodzaju rzeczy tam po prostu używał. To jeżeli mówię o higienie pracowników, oczywiście nie będę tutaj już Państwa zanudzał takimi rzeczami jak książeczka sanepidowska, że pracownik może być dopuszczony albo niedopuszczony do pracy przy obszarze spożywczym, jeżeli na przykład wskazuje, że jest chory albo ma jakieś uszkodzenia dłoni, więc taki pracownik nie powinien być dopuszczony do pracy ze spożywką. Proszę Państwa, w momencie, kiedy przystępujemy do sprzątania, to w tym momencie zawsze musimy pamiętać o sprawie związanym z tak zwanym sprzątaniem bieżącym i sprzątaniem gruntownym. Jeżeli mówimy o sprzątaniu bieżącym, to jest to sprzątanie, które przebiega w momencie pracy z artykułami spożywczymi, czyli wykonujemy jakąś czynność, kończymy tą czynność, ten pokarm przygotowany znajduje się na przykład do garnka czy na patelnię, wtedy to miejsce powinniśmy oczyścić. Powinniśmy po prostu oczyścić. I w tym momencie do tego możemy używać ścierki, ale wiadomo, że ta ścierka musi po kilku użyciach momentalnie zostać skierowana do prania. Dlatego bardzo ciekawym rozwiązaniem, proszę Państwa, są po prostu ręczniki papierowe. I w wypadku ręczników papierowych zawsze zalecamy, żeby stosować ręczniki, które są podawane w systemie centerpula, czyli ręcznik jest wyciągany jak gdyby od środka. Proszę zauważyć, w momencie, kiedy potrzebuję wytrzeć jakieś zabrudzenia z powierzchni, ręcznik już jest wyciągnięty i on nie trzeba go już składać, bo wystarczy tylko go chwycić i mamy przygotowany ręcznik do usunięcia zabrudzenia. Takie podajniki można umieszczać albo na małe rolki ręcznika, albo na większe rolki ręcznika. To naprawdę ułatwia pracę pracownikami, podnosimy poziom po prostu higieny, bo nie używamy ścierki, która wielokrotnie może być po prostu użyta. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o to czyszczenie bieżące, to wiadomo, że po odejściu, HACCP to ściśle określa, czyli zakończeniu jednego cyklu przygotowania żywności, przechodzimy do drugiego, czyli najpierw na przykład na jednym stanowisku przygotowaliśmy warzywa, musimy to umyć, musimy tą po prostu powierzchnię zdezynfekować, no i jeżeli jest mocno zabrudzona, musimy umyć ją dokładnie, więc sama ścierka czy czasami też ręcznik papierowy nie jest w stanie usunąć. Musimy mieć odpowiednie sprzęty. Tymi sprzętami to przede wszystkim zmywaki. Zmywaki nierysujące albo zmywaki mocniejsze z fibrą zieloną, a w wypadku powierzchni, które są bardzo mikroporowate, szczególnie polecamy tutaj, proszę Państwa, zmywaki z melaminy. Bardzo ważną rzeczą, jeżeli chodzi o czyszczenie tych elementów ponadpodłogowych, to jest, proszę Państwa, szczotka V, czyli szczotka, która jest w kształcie klina. Ona nie tylko może służyć nam do mycia powierzchni podłogowych, ale w momencie, kiedy na przykład mamy blaty, które stykają się ze ścianą, od czasu do czasu można tą szczotką usunąć te po prostu zabrudzenia na tych elementach stykowych. Jeżeli chodzi o mycie powierzchni, no to wiadomo, że najczęściej w obszarach kuchennych nie tylko myje się samą powierzchnię, ale myje się też naczynia. I tutaj w zależności od wyposażenia obiektu możemy stosować, proszę Państwa, produkty do zmywarek. Jeżeli chodzi o zmywarki, jak Państwo doskonale wiecie, każda zmywarka powinna posiadać dwie pompy dozujące i podłączamy dwa produkty. Jeden produkt, który jest produktem dość wysoko zasadowym, który służy do mycia naczyń, różnego rodzaju elementów, ale równocześnie zmywarce jest podłączony też produkt do nabłyszczania. O co tutaj chodzi? Proszę Państwa, ten produkt do nabłyszczania jest to produkt, który ma usunąć naloty wodne i naloty zasadowe, bo tym produktem czyścimy te powierzchnie w zmywarce, a potem płuczemy te powierzchnie, czy to naczynia, czy sztućce, czy jakieś tam różnego rodzaju elementy, które Państwo używacie. Musimy opłukać, czyli usunąć nadmiar tego produktu zasadowego i to najczęściej wykonujemy przy pomocy produktu kwaśnego. Zmywarka, dwa produkty, które powinno być odpowiednio wykalibrowane, raczej nie używajcie tego Państwo w systemie na oko. Oczywiście oprócz maszynowego mycia naczyń odbywa się też mycie ręczne. Tutaj chcielibyśmy Państwu pokazać ten właśnie produkt Merida Lux. Jest to produkt do ręcznego mycia naczyń, bardzo wydajny, bo przeciętnie na 5 litrów możemy stosować w granicach 2,5, maksymalnie 5 ml, jeżeli te naczynia myjemy po jakichś naprawdę mocnych zabrudzeniach tłuszczowych. To wtedy używamy troszeczkę mocniejszego. Nie przedawkowujemy produktów do ręcznego mycia naczyń. Chodzi o to, że potem te naczynia musimy dłużej płukać po prostu wodą, żeby usunąć ten produkt, proszę Państwa, myjący. Jeżeli chodzi o mycie w wypadku powierzchni ponadpodłogowych i podłóg, staramy się zawsze ograniczyć ilość produktów. I tutaj mamy produkty, które zarówno są w koncentracie, na przykład Merida Grilling Plus czy Merida Fatex Plus. Fatex to produkt do mycia powierzchni ponadpodłogowych i podłóg. W koncentracie robimy odpowiednie stężenie, dozowanie. Pamiętajcie Państwo, bo to wielokrotnie na szkoleniach powtarzaliśmy, wszystkie produkty, które są w koncentracie, one w postaci koncentratu mogą stać te 24 miesiące, ale jeżeli zrobimy roztwór, to ten roztwór ma krótką stabilność, czyli jest to przeciętnie 48 godzin. Jeżeli mamy małe powierzchnie, czy używamy to po prostu częściej, nie mamy czasu, żeby sporządzić te roztwory, możemy w to miejsce zastosować produkt gotowy, który może nam w butelce stać te 24 miesiące, podawany w formie piany, doskonale po prostu myje powierzchnię, nie uszkadza, dlaczego nie zawiera żadnych wodorotlenków, czy to sodu, czy potasu.
Jeżeli powierzchnie, proszę Państwa, są przypalonymi tłuszczami zanieczyszczone, czyli mówimy tu o wszelkiego rodzaju kuchenkach, piecach konwekcyjnych czy innych elementach, które no, pracują z gorącym po prostu tłuszczem. Tutaj możemy zastosować albo w rozcieńczeniu produkt Merida Grilling Plus, zrobić odpowiedni po prostu roztwór w zależności od silności zabrudzenia, a jeżeli chcemy być naprawdę bardziej wydajny, możemy zastosować produkt, który jest produktem gotowym, Grilling Express. Jest to produkt o tyle ciekawy, bo też jest podawany w formie piany, więc jeżeli natryskujemy go na przykład na powierzchnie pionowe, nie spływa tak szybko, forma piany osadza się na powierzchni, dłużej zaczyna po prostu penetrować zabrudzenia i łatwiej te zabrudzenia możemy, proszę Państwa, usunąć. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o problem dezynfekcyjny, tak jak Państwu wspomniałem, dezynfekcja powinna odbywać się, jeżeli pracownik wchodzi na pomieszczenie kuchenne i w momencie, kiedy opuszcza i ponownie, jak wspomniałem, wchodzi, tam powinny być dezynfekowane ręce. Najczęściej używa się do tego produktów, proszę Państwa, alkoholowych, tak jak na przykład nasz Polana DDR, który może być w ręcznym takim spryskiwaczu, czy też może być podawany w formie dozownika albo elektronicznego, albo manualnego, w zależności od potrzeb. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o powierzchnię, to w wypadku powierzchni też możemy używać produktów dezynfekcyjnych, czyli wykonaliśmy jakąś czynność, umyliśmy powierzchnię, zgodnie z zasadami powinniśmy tą powierzchnię przed położeniem ponownej jakiejś innej żywności zdezynfekować. Tutaj możemy zastosować produkt dopuszczony do obszarów spożywczych, czyli tak zwana kategoria czwarta, produkt o nazwie Antivirus Liquid. Bardzo szybkie po prostu działanie, może być przechowywany w opakowaniu 12 miesięcy, tak jak większość produktów dezynfekcyjnych. Jeżeli, proszę Państwa, chcemy zdezynfekować takie obszary, które musimy nie tylko zdezynfekować, ale równocześnie usunąć nieprzyjemne, proszę Państwa, zapachy, to w tym momencie możemy zastosować produkt o nazwie Naner. Jest to produkt, który służy głównie do usuwania nieprzyjemnych zapachów, czyli po umyciu kosza produktem Merida Fatex chcemy usunąć ten nieprzyjemny zapach, bo tam worki czasami mogą pękać. Po prostu natryskujemy ten produkt do środka, zamykamy kosz i ten produkt ma jak gdyby podwójne działanie. Mianowicie po pierwsze usuwa nieprzyjemne zapachy, to nie jest dezodorant, ale równocześnie jest produktem, który jest produktem dezynfekcyjnym.
Ma badania na wirusy, między innymi na COVID-19 czy SARS-CoV-2. Ma też działanie na bakterie i na elementy grzybowe, które najczęściej właśnie w obszarach kuchennych występują. Proszę Państwa, te wszystkie produkty, jak wspomniałem, no używamy ze ścierką. My teraz wprowadziliśmy taką ścierkę, którą nazywamy ścierką pięcioletnią. Doskonale się sprawdza w obszarach kuchennych. Dlaczego? Dlatego, że jest ścierką dwustronną. Ostrzejsza strona i delikatniejsza strona. Czyli możemy silne zabrudzenia usunąć, natryskując po prostu czy na powierzchnię, czy raczej po prostu na ścierkę. Ale oczywiście problem pojawia się z dezynfekcją. No wiadomo, brudnymi ścierkami nie powinniśmy dezynfekować powierzchni. Dlatego wprowadziliśmy już od dłuższego czasu, to co wielokrotnie już powtarzaliśmy, ścierki, które są ścierkami nasączonymi. I tutaj mamy dwa rodzaje tych ścierek, mianowicie ścierki alkoholowe i ścierki bezalkoholowe. W wypadku ścierek alkoholowych możemy używać je zarówno do dezynfekcji powierzchni, jak i rąk. W wypadku ścierek bezalkoholowych używamy je do dezynfekcji powierzchni, które są nieodporne na alkohol, czyli mogą nam po prostu tą powierzchnię zlikwidować, jakieś delikatne plastiki czy jakieś elementy delikatnej po prostu stali. Ścierkę wyciągamy, proszę Państwa, używamy ją tak długo, kiedy widzimy, że powierzchnia jest po prostu mokra i następnie ścierkę wyrzucamy do kompostu. Czyli ta ścierka jest wykonana z bawełny, w odróżnieniu od innych firm my nie mamy ścierek wykonywanych z materiału tworzywowego, tylko to jest czysta bawełna. Dzięki temu ona się po użyciu po prostu będzie spokojnie, proszę Państwa, rozkładać i nie będziemy mieli takiego żadnego problemu. Czyli musimy wyposażyć obiekt, proszę Państwa, w odpowiedni sprzęt i równocześnie w odpowiednie produkty chemiczne. Jeszcze raz powtarzamy, nie za dużo tych produktów po prostu chemicznych. Dla naszych klientów, jeżeli jest taka potrzeba i klienci mają różnego rodzaju problemy, przygotowujemy po prostu HACCP. Przygotowujemy HACCP i ten HACCP najczęściej te plany higieny dzielimy jak gdyby na dwa obszary. No pierwszy obszar to jest tam, gdzie klienci spożywają. Mówimy tutaj o restauracjach, barach. Widzicie Państwo, są produkty, które możemy tam w tym obszarze spokojnie sobie po prostu używać. Mówimy tutaj o sanitariatach. W wypadku na przykład takich obiektów szczególnie polecamy produkt Merida Nano Sanitin. Jest to produkt myjąco dezynfekujący, kwaśny produkt, który możemy myć wszystkie powierzchnie w obszarach sanitarnych. Dodatkowo przygotowujemy plan higieny już stricte kuchenny. I proszę tutaj zwrócić uwagę, że mamy naprawdę bardzo mało tych produktów. Właściwie dwa produkty myjące, Jeden produkt, jeżeli mówimy o podłogę, i jeden produkt do dezynfekcji ponadpowierzchniowej i do dezynfekcji podłogowej. Z tym, że proszę pamiętać, że dezynfekcję podłogową pracownicy powinni wykonywać już po zamknięciu obszaru kuchennego, czyli kończymy, sprzątamy po prostu gruntownie i wtedy przeprowadzamy dezynfekcję podłóg. Nigdy nie robimy dezynfekcji, proszę Państwa, obszarów w czasie działalności kuchni. W żadnym wypadku czegoś takiego nie powinniśmy zrobić. Dlaczego? Dlatego, że produkty w koncentracie, tak jak na przykład nasz Epidemin, potrzebuje około 15 minut leżenia, brzydko mówiąc, na powierzchni, żeby zostały te mikroorganizmy chorobotwórcze, proszę Państwa, usunięte. To jest rzeczą naprawdę bardzo, ale to bardzo ważną. Proszę Państwa, w tym momencie staramy się zawsze podsumować pewne rzeczy związane z tymi wszystkimi HACCP-ami, jak to niektórzy to po prostu określają, czyli tą dobrą praktyką higieniczną, dobrą praktyką produkcyjną. Proszę Państwa, pierwsza sprawa. Pamiętajcie Państwo, że jeżeli sami nie wykonujecie tych czynności, czyli jesteście firmą zewnętrzną, która wchodzi, to musicie pracować zgodnie z zasadami, które ktoś przygotował. Nie może firma zewnętrzna wchodzić na obiekt i wdrażać HACCP-u. Za wdrażanie HACCP-u, tak jak za bezpieczeństwo i higienę pracy, odpowiada pracodawca. Czyli pracodawca powinien powołać grupę HACCP-owską, przygotować wszystkiego rodzaju procedury, a firma zewnętrzna wchodząc musi według tych procedurów pracować. Czyli co myć, co dezynfekować, jak często i tak dalej, i tak dalej. Starajcie się Państwo ograniczać ilość produktów chemicznych. Jeżeli mały obiekt, może produkty gotowe, które się będą lepiej po prostu sprawdzać, duży obiekt, system, proszę Państwa, koncentratów, ale wtedy zawsze polecamy, żeby te koncentraty rozcieńczać przy pomocy pomp przepływowych, żeby nie było sytuacji przedawkowywania produktów. Pamiętajmy, że brudne ścierki i mopy mogą powodować plamy i zamazy na powierzchniach, więc jeżeli mamy taką możliwość, starajcie się Państwo przy tym sprzątaniu bieżącym używać tych ręczników w systemie Centerpool. Naprawdę się to doskonale po prostu sprawdza. Odpadają nam prania ścierek albo kłopoty z sanepidem, który może przyjść Państwu na obiekt i zobaczyć, że te ścierki są po prostu bardzo to bardzo brudne. Pamiętajmy też, że w wypadku produktów, które są produktami do bieżącego mycia, często musicie Państwo zastosować produkt do takiego gruntownego mycia. Głównie obszar kuchenny to jest duże ilości wody.
No, płukamy żywność, używamy tą wodę do produkcji po prostu żywności. W związku z tym polecamy też do usuwania powierzchni podłogowych, tam gdzie pojawiają się naloty rdzawe, nasz produkt najmocniejszy, kwaśny, to jest Merida Acid Floor, zawierający 25% kwasu fosforowego, służy głównie do usuwania, proszę Państwa, tych wszelkiego rodzaju zabrudzeń w pobliżu kratek ściekowych, czy też odpływów, które tam występują. W wypadku śmierdzących odpływów Naner, proszę Państwa, może być zbyt słabym produktem. Wtedy możemy zastosować produkt o nazwie Merida Anti-Smell. Mianowicie to jest produkt też do rozkładania związków siarkowodorowych, albo w koncentracie, albo w roztworze. Nalewamy do tej kratki, żeby no po prostu brzydko nam nie pachniało. Pamiętajcie Państwo, że jako Merida przygotowujemy te HACCP-y, pomagamy w tym zakresie naszym po prostu klientom. No i jeżeli chcemy prowadzić ten biznes związany ze spożywką, a zawsze jak mówi się, że człowiek musi dwie rzeczy kupić. Musi kupić żywność i musi kupić artykuły higieniczne. Głównie papier toaletowy, no bo bez tego już Polak nie potrafi po prostu żyć. Tylko i wyłącznie czysta kuchnia i czysty lokal przyciągnie po prostu klientów, którzy jak zobaczą jakieś zabrudzenia, już nie mówiąc o jakichś karaluszkach, no to wtedy na pewno Państwa już więcej po prostu nie odwiedzą. Jest to system prosty, ale wymagający po prostu pewnego rodzaju przygotowania i tutaj zawsze służymy dla Państwa pomocą. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo, Roman. Mamy kilka pytań, może zaczniemy od tego, jak poznać, który produkt nadaje się do kontaktu z żywnością.
Proszę Państwa, od 2004 roku nie ma już atestu PZH. W związku z tym, jeżeli mówimy o produktach myjących, takich informacji najczęściej nie znajdziecie w karcie charakterystyki. Mogą się czasami pojawić, ale rzadko. Wtedy patrzymy, czy produkt w karcie produktu ma napisane, że nadaje się do obszarów spożywczych. To mówimy o produktach myjących. Mówimy tutaj o produktach kwaśnych, o produktach zasadowych. W wypadku, proszę Państwa, produktów dezynfekcyjnych jest tam specjalny po prostu podział, mianowicie są grupy i kategorie. W zależności po prostu możecie to Państwo sprawdzić i najczęściej, jeżeli występuje cyferka 4, to jest to informacja, że ten produkt dezynfekcyjny, czy to Naner nasz, czy na przykład DDR, czy ściereczki, mogą być używane w obszarach mających kontakt z żywnością. Te informacje znajdziecie wtedy W deklaracji albo w tak zwanym ateście Ministerstwa Zdrowia, chociaż to właściwie wykonuje te badania Urząd Rejestracji Produktów Biobójczych. Tam te informacje są wszystkie zawarte. Nie szukajcie tego w karcie charakterystyki, nie szukajcie atestu PZH, który najczęściej nie ma. Wystarczy popatrzeć na kartę produktu, bo tam zawsze producent podaje taką informację, że może być używany w obszarach spożywczych mających kontakt z żywnością.
Czy można zamienić środki do zmywarki rekomendowane przez producenta?
Proszę Państwa, można oczywiście, z tym, że trzeba najpierw sprawdzić, czy producent nie obarczył to utratą gwarancji. Nie powinno się czegoś takiego robić, jest wolność handlu, to jest pewnego rodzaju narzucanie klientowi różnego rodzaju produktów, bo musi tylko kupować, musi kupić produkt drogi, a chciałby kupić po prostu produkt tańszy. Zawsze jak kupujecie zmywarki, zwróćcie na to uwagę, czy to jest obowiązkowo zakup tych produktów polecanych przez producenta czy dystrybutora po prostu zmywarek. Ale wydaje mi się, że każdy produkt można zastąpić. My działamy to najczęściej tak, że przyjeżdża serwisant i ustawia po prostu pompę odpowiednią dozującą i możemy coś takiego też Państwu po prostu w tym zakresie pomóc.
Kto określa punkty kontroli?
Proszę Państwa, tak jak wspomniałem, właściciel obiektu powinien powołać system hacapowski i grupa hacapowska powinna posiadać jakąś jedną osobę, która jest audytorem HACCP-u, czyli to jest człowiek, który powinien posiadać jakąś podstawową wiedzę dotyczącą w ogóle zasad hacapowskich. I najczęściej, tak jak wspomniałem Państwu, przygotowuje się te punkty krytyczne kontroli CCP1, CCP2, rzadko kiedy CCP3. No to jest związane wtedy, jeżeli Państwo sprzedajecie żywność na wynos, żeby to po prostu wszystko normalnie przygotować i sprawdzić. Najczęściej robi to grupa odpowiedzialna, czyli człowiek, który ma doświadczenie w zakresie HACCP-u, dobrej praktyki higienicznej i dobrej praktyki produkcyjnej.
Jeszcze jedno pytanie. Czy produkty chemiczne do księgi HACCP wpisuje się na stałe?
Nie, proszę Państwa. Osoba odpowiedzialna, albo na przykład jeżeli my przygotowujemy księgę hacapowską, czasami wymieniamy te produkty, no bo my też modyfikujemy niektóre produkty, albo Państwo na przykład zwraca się do nas, że kupowaliście od kogoś, macie ten HACCP przygotowany, o ileś tam zapłaciliście pieniędzy i chodzi o tą modyfikację. W każdym HACCP-ie, w dobrej praktyce higienicznej możemy te produkty po prostu wymieniać. Robi się po prostu odpowiedni wpis, że od tego i tego dnia ten produkt jest po prostu nieużywany. Ja wprowadzamy nowy po prostu produkt i to najczęściej wykonuje osoba odpowiedzialna, która ma takie uprawnienia, może być to audytor hacapowski albo osoba kierująca na przykład tym danym obiektem.
Dobrze, Szanowni Państwo, dziękujemy bardzo za uczestnictwo i za pytania. Zapraszamy za miesiąc. Za miesiąc szkolenia odbędą się w pierwszym tygodniu maja, nie w drugim, ale myślę, że to jakoś damy radę się spotkać. Tematy są dostępne na naszej stronie internetowej. Jeżeli chcieliby Państwo, żebyśmy przygotowali szkolenie na jakiś konkretny temat, to oczywiście zapraszamy do kontaktu przez maila szkolenia@merida.com.pl. Ja bardzo dziękuję, dziękuję Roman.
Dziękuję bardzo.
Życzymy Państwu wszystkiego dobrego.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.